Proszę wstać, sąd idzie.
Otwieram rozprawę przed sądem pierwszej instancji, na której zostanie rozpoznana sprawa pana Skawińskiego, oskarżonego w sprawie umyślnego spowodowania katastrofy w ruchu morskim poprzez niedopełnienie obowiązków służbowych. Oskarżony, pan Benedykt Skawiński, stawił się osobiście. Stawił się też obrońca, pan Bożydar Gąska, reprezentujący oskarżonego latarnika Skawińskiego. Urząd prokuratorski reprezentuje Jacek Soplica. Protokolant Anna Boruta. W związku z ogromnym zainteresowaniem społecznym sąd postanawia wyrazić zgodę na upublicznienie wizerunku oskarżonego w mediach społecznościowych oraz udział publiczności w rozprawie. Nazywa się pan Skawiński.
Tak.
Ma pan siedemdziesiąt lat.
Tak.
Urodził się pan w Polsce.
Tak.
Był pan żołnierzem i latarnikiem.
Tak.
Nie był, nie był pan karany.
Tak.
Proszę usiąść. Dziękuję bardzo. Proszę zaprotokołować słowa oskarżonego. Czy któraś ze stron wnosi o uzupełnienie wniosków dowodowych? Pan prokurator?
Nie.
Pan obrońca?
Nie.
Proszę, proszę zaprotokołować. Jeżeli nie ma wniosków uzupełniających obydwu stron o, o przesłuchanie dodatkowych świadków, w mowie końcowej udzielam głosu panu prokuratorowi.
Wysoki sądzie, siedząc, siedzącego tu na tej sali Skawińskiego Benedykta oskarżam zgodnie z artykułem dziesiątym, paragraf trzydziesty pierwszy, ustęp drugi Kodeksu Karnego o umyślne spowodowanie katastrofy w ruchu morskim przez niedopełnienie obowiązków służbowych, przez niezapalenie latarni morskiej, wskutek czego doszło do wypadku, w którym pasażerowie bandery Czarna Perła zostali nie tylko narażeni na stres i utratę zdrowia, a przede wszystkim na śmierć. Właściciel floty stracił swój najwartościowszy statek, a tym samym narażony został na utratę majątku. Uważam, że oskarżony był niekompetentny i za stary na stanowisko latarnika i w ogóle nie powinien aplikować na to stanowisko. Człowiek dojrzały i odpowiedzialny powinien podejmować decyzje w sprawie świadomego wyboru zawodu, licząc się z jego następstwami i konsekwencjami. Przez jego wiek był słabego zdrowia i nie potrafił się skupić na wykonywanych czynnościach. Pragnę przypomnieć Wysokiemu Sądowi, Że to nie było pierwsze tragiczne wydarzenie w życiu oskarżonego. Żadne podejmowane przez jego wyzwania zawodowe nie kończyły się dla niego pomyślnie. Nigdy nie odniósł sukcesu, a można nawet rzec, że wszystkie jego prace kończyły się katastrofą. Jak fabryka cygar, gdzie przez nienaiwność stracił swój cały dobytek. Był też nieuczciwy wobec pracodawcy i nieodpowiedzialny, zapominając włączyć latarni i narażając ludzi na śmierć. Wnoszę prośbę, aby oskarżony doświadczył najsurowszego wymiaru kary za swoje winy i niedopełnienia. Żądam dla oskarżonego trzech lat bezwzględnego pozbawienia wolności oraz zapłacenia odszkodowania na rzecz właściciela floty Czarna Perła o wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Wysłuchał pan aktu oskarżenia. Czy zrozumiał pan treść zarzutu?
Tak.
Przyznaje się pan do dokonania tego czynu?
Tak.
Pouczam, że przysługuje panu prawo do składania wyjaśnień przed sądem. Może pan również odmówić składania zeznań. Jaka jest pana decyzja?
Chcę złożyć wyjaśnienia.
Oddaję głos oskarżonemu.
Proszę Wysokiego Sądu, proszę o najmniejszy wyrok kary. Jestem świadom, że moja niefrasobliwość doprowadziła do wypadku, w którym mogli zginąć ludzie, ale nikt nie ucierpiał. Z całą odpowiedzialnością poniosę zasłużoną i sprawiedliwą karę. Ale nie zrobiłem tego umyślnie, co zarzuca mi pan prokurator.
Czy są jeszcze jakieś pytania do oskarżonego?
Nie.
Nie.
W takim razie oskarżony proszę usiąść. Oddaję głos w mowie końcowej obrońcy.
Wysoki Sądzie, przedstawione przez prokuratora zarzuty nie potwierdzają umyślnego działania przez mojego klienta, a wręcz wskazują na jego nieumyślne działanie. I nie zgadzam się z przytoczonym przez prokuratora artykułem dziesiątym Kodeksu Karnego paragrafu trzydziestego pierwszego. Odrzucam też w całości oskarżenie, że klient miał narazić życie pasażerów, gdyż był to statek handlowy, na którym osób było niewiele i żaden z pasażerów, jak, jak i załogi nie ucierpiał. Natomiast kapitan okrętu, widząc brak zapalonej latarni, powinien zatrzymać statek, czego nie uczynił. W swej mowie końcowej postaram się udowodnić i obalić absurdalne zarzuty wobec mojego klienta. Odkąd pan Skawiński objął posadę latarnika, nikt nie skarżył się na jego pracę. Aż do wcześniej wspomnianego feralnego dnia, gdy ktoś wysłał mu paczkę z polską litera- literaturą. Po prostu zaczytał się w książce, która opisywała jego ojczyznę, za którą tęsknił i do której nie mógł wrócić z powodu represji. Mój klient, człowiek jakże patriotyczny i waleczny, przyczynił się do wielu sukcesów międzynarodowych. Nie dość, że wiele razy został odznaczony za swą zasługę dla Polski, walczył on też o wolną Hiszpanię w czasie wojny ludów. Stwierdzenie o ograniczeniach fizycznych mego, mego klienta są fałszywe. Przez wiele miesięcy pracował on bez żadnych zarzutów. Dzień w dzień włączał i wyłączał latarnię o odpowiedniej porze i nie spóźniał się z obowiązkami i ustalonym grafikiem.
Pan Skawiński nie jest złym człowiekiem. Niejednokrotnie został on oszukany i wykorzystany. Kilka lat temu założył on fabrykę cygar w Hawanie. Pracował on tam wraz ze wspólnikiem, przez którego został oszukany i narażony na utratę majątku. Mój klient przez wiele lat tułał się po świecie, zmieniając pracę. W żadnej niestety nie spędził więcej niż dwa lata i nie zdobył zakwaterowania ze względu na brak stałego meldunku i wysokie bezrobocie. To przykre, że tak biedny i doświadczony przez los człowiek, który po latach tułaczki odnalazł spokój i pracę w latarni, musi zostać skazany. Uważam, że wszystkie przedstawione przeze mnie dowody świadczą o niewinności mojego klienta. W związku z powyższym, Wysoki Sądzie, proszę o uniewinnienie mojego klienta Benedykta Skawińskiego od zarzutu spowodowania katastrofy w ruchu morskim.
Zamykam przewód sądowy. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie. Dziękuję.
Proszę wstać, sąd udaje się na naradę. Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu sądu pierwszej instancji w sprawie umyślnego spowodowania katastrofy w ruchu morskim poprzez niedopełnienie obowiązków służbowych. Postana- sąd postanawia oddalić zarzut umyślnego spowodowania katastrofy. Jednocześnie sąd podtrzymuje w mocy oskarżenie w sprawie nieumyślnego spowodowania katastrofy i postanawia skazać oskarżonego Skawińskiego na sto godzin prac społecznych w porcie na rzecz bandery Czarnej Perły i wypłacenie odszkodowania w wysokości dwudziestu tysięcy złotych. Proszę usiąść. Sąd uzasadnia wyrok. Oskarżony Skawiński jest człowiekiem niebywale uczciwym, sumiennym i pracowitym. Nikt temu nie zaprzeczy. Jednakże pomimo wielu zalet jest tylko i wyłącznie człowiekiem. Dlatego sąd uznał, że oskarżony miał prawo do pomyłki. Sąd uważa również, iż niedopełnienie obowiązków przez pana Skawińskiego było nieumyślne i spowodowane podeszłym wiekiem oskarżonego. Panie Skawiński, tęsknota za ojczyzną nie może być powodem zaniedbywania swoich obowiązków. Latarnik to bardzo odpowiedzialne stanowisko. Dlatego sąd postanowił skazać pana na prace społeczne i odszkodowanie. Sąd uważa, że to idealne zadośćuczynienie. Sąd przypomina, że obydwu stronom przysługuje odwołanie się od wyroku. To wszystko w tej sprawie. Zamykam rozprawę. Dziękuję państwu.
Na tym sąd kończy rozprawę. Zgromadzone osoby w sali proszę o opuszczenie sali.